To może e, powiedzmy teraz naszym widzom jeszcze, jak oglądać te podłogi e, i może przejdźmy od razu i pokażmy, tak? Dobrze, Żaneta, to może powiedzmy teraz naszym widzom, e, w jaki sposób wybierać podłogę e, w salonie, na co zwracać uwagę, w jaki sposób ją oglądać.
Mamy, słuchajcie, wzorniki. One są w ten sposób skomponowane, żeby nam łatwiej oko wypatrzyło to, co chcemy. Czyli bierzemy jakąś kolorystykę. Później proponuję położyć ją na podłodze, bo podłoga jest nasza. W ten sposób na nią będziemy patrzeć. Oglądamy w sztucznym świetle, w dziennym świetle. Często jest możliwość wzięcia i wypożyczenia takiej dużej próbki do naszego wnętrza, gdzie będzie leżała i wtedy jesteśmy pewni, że nasz wybór jest najbardziej trafny, ponieważ w, oglądamy go tak, jak ta podłoga będzie leżała.
Czyli pod każdym kątem trzeba zwrócić uwagę na światło, jak ono wygląda, bo ponieważ pod każdym kątem ta podłoga wygląda troszeczkę inaczej, tak? Żeby się nie zawieść, to najlepiej zrobić w różnych konfiguracjach.
Często chodzimy z klientem i mówią tak, o, tu jest ładnie, a z tej strony już jest inna, tak, bo to, to światło pracuje, słuchajcie, czy to jest olejowana, czy to jest lakierowana, to światło jest dosyć istotne, żeby nie było tak, że przyzwyczailiśmy się tutaj przy sztucznym świetle oglądać, przyjdzie podłoga, zamontują nam panowie w domu i nagle okazuje się, że ona jest troszeczkę inna. Słuchajcie, w ten sposób oglądamy jeszcze deskę pionowo. Często stosuję deskę, słuchajcie, na ścianę. Wyprowadzam ją z podłogi, wchodzę na ścianę, bo to jest tak, świetny izolator i nadaje dużą, fajną, ciepłą plamę pod na przykład sofę.
Dobrze, Żaneta, do, bo rozmawiałyśmy przed chwilą jeszcze, że e, stosujesz te podłogi e, również na e, ściany, tak?
Mhm. Ścianę.
I ja chciałam właśnie zapytać, bo e, bardzo często widzę też tą jodełkę francuską na ścianach i to chyba bardzo fajnie wygląda.
Mhm.
Możesz tak króciuteńko powiedzieć?
Mhm. Tak, yy, słuchajcie, i yy, deskę, i jodełkę yy, od kilku lat stosuję na ściany. Yy, w miejscach, gdzie się bardziej brudzi, yy, nie musi być to ściana jadalniana, nie musi być to ściana z telewizorem, gdzie najczęściej jednak się stosuje, yy, ale ważne jest to, żeby oprócz tego, że fajnie wygląda, trzeba to fajnie podświetlić. Więc y, najczęściej ruchome oświetlenie troszeczkę na jakimś wysięgniku z dala od ściany, na której mamy y, powierzchnię drewnianą, y, ładnie, dyskretnie oświetlić.
Jest to przepiękny efekt wieczorem, przy takim świetle, przy takiej ścianie z przyjemnością się siedzi. Możemy mieć piękne rzeczy we wnętrzu, ale jak są źle doświetlone, to je po prostu tracimy. I tak samo jest z podłogą. Mamy piękną podłogę, światło dzienne robi nam super robotę i każdy o tym wie, ale zadbajmy jeszcze, żeby ona pięknie i naprawdę zjawiskowo wyglądała przez dobre oświetlenie, żeby wyciągnąć z niej wszystko, co jest najładniejsze i najszlachetniejsze.
Powiedziałyśmy o oświetleniu, o tym, jak ono pada na podłogę, ale mam jeszcze bardzo ważne i nurtujące mnie pytanie, o czym też wspominałyśmy wcześniej, jak układać tą podłogę, ponieważ są różne jakby szkoły, tak. że żeby powiększyć, pomniejszyć przestrzeń, wracając do tego, że powinno się niby układać podłogę drewnianą wzdłuż największego okna
Mhm.
we wnętrzu. Czy to jest mit, czy tak rzeczywiście jest?
Mhm. Układamy podłogę wzdłuż linii światła wypływającego z największego okna. Ładnie nam się rozkłada po podłodze drewnianej, ale jest problem, jeżeli tych pomieszczeń jest kilka i z różnych stron mamy te okna, więc wtedy wybieramy bardziej zasadę duże okno, najdłuższa ściana. Dodatkowym jeszcze problemem są otwory drzwiowe. Nikt nie chce mieć ułożonego takiego płotka wzdłuż wejścia do danego pomieszczenia, więc też staramy się układać je wzdłuż, czyli równolegle do otworu drzwiowego. Szkół jest wiele, naprawdę trzeba pomyśleć całym wnętrzem, żeby tu, gdzie najwięcej będzie nam widać tej, było widać tej podłogi, żeby jak najwięcej światła po niej po prostu płynęło.
Myślę, że o tym porozmawiamy jeszcze być może w kolejnych odcinkach. Żaneta, bardzo dziękuję Ci za obecność w naszym studio, a Państwu bardzo dziękuję za uwagę.
Ja również.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia, dziękuję.